Siemanko, dzisiaj premiera The Legend of Zelda Skyward Sword HD. Jest to remake port klasyki z Nintendo Wii. Oczywiście wydany jest w tej chwili na Nintendo Switch. Właśnie dotarła do mnie paczka, właściwie odebrałem ją z paczkomatu. Jest to edycja specjalna, znaczy edycja przedpremierowa, do której dołączono steelbooka, więc postanowiłem zrobić taki mały unboxing. Może dla kogoś to będzie ciekawe. Aha, jeszcze w zestawie był specjalny plakat, znaczy specjalny plakat. Jednak nie mam go za bardzo jak zaprezentować i niestety dotarł też do mnie trochę wytarmoszony. Paczka niestety nie była odpowiednio zabezpieczona i no, jest bardzo pogięty. Może uda mi się zrobić zdjęcie i wrzucę na sam koniec, jak go rozpakuję. Ok, no to zaczynajmy. Najpierw zaczniemy od samego pudełka z grą. Aha, tak wygląda okładka. Tak wygląda z tyłu. Tak, grzbiet. Ok. Tak się prezentuje środek okładki, a tak wygląda cartridge. Ok, ale przejdźmy do bardziej interesującej rzeczy, mianowicie steelbooka. Ładne arty z przodu, na okładce z tyłu widzimy tarczę i miecz, grzbiet. Tak się prezentuje. Ostrożnie. W tej chwili, jak odpakowuję tego steelbooka, właśnie stracił on wartość kolekcjonerską. No trudno. Po wyjęciu z folii naprawdę wygląda dużo lepiej. Kolory są... Widać połysk. Znaczy połysk jest taki bardziej matowy w sumie, ale ma odrobinę takiego metalicznego połysku. A tak wygląda w środku. Okay. No to chyba na tyle.
A tak prezentuje się plakat. Nie jest to najwyższej jakości papier. Nie wiem, jak go określić. To też wygląda, jakby był trochę zalany, ale nie wiem, czy to moje wrażenia. Tylko czy tak powinno być? Chyba tak powinno być. Okej. No jest, jak widać, strasznie ugięte. No ale cóż, sklep nie zapakował go odpowiednio. To by było na tyle. Dzięki.